Witam w kolejnym filmie. Przychodzę z krótkim dzienniczkiem perfumowym. Po pierwsze, za dużo to ja nie nagram, bo latam, latam i zaraz będę dalej latać. Chwilę mogę iść troszeczkę spokojniej, bo dopiero mam coś umówione za 9 minut, już jestem prawie na miejscu. Stąd też postanowiłam <laughs> nagrać dzienniczek perfumowy. Dzisiaj w użyciu połączenie zapachu Experimentus Crucis Interdit d'Orange i trochę takiej wytrawnej z głębią Toby, Indole jeszcze Indolence. Była też Infancia Verde Framboise, w ogóle będą dwie nowe infancje. Infancia Claridad i Oscuridad. Najprawdopodobniej takie będą nazwy, czyli Infancja Jasność, Infancja Ciemność, ale mam też w planach, ponieważ mam bardzo udaną bazę z pomidora i taki w zasadzie klimat malinowy, taką bazę malinową i będą chyba dwie zabawy. Szampan, taki roślinny i taki wokół składników dzieciństwa typu liście porzeczek, rabarbar, liście pomidora, maliny, liście malin oraz może w ogóle taki bardziej zapach ogrodu malinowego, jeszcze pomyślę, albo takich malinoporzeczek, wokół takich właśnie beztroskich, aromatycznych, owocowo właśnie takich zielonych klimatów, klimatów ogrodu dzieciństwa, klimatów letnich ogrodów. Także już niedługo będą zabawa, jeszcze muszę troszeczkę składników porozrabiać i pewnie się bawiłam. Więc na razie się jeszcze muszę trochę odleżeć, więc sobie rozrobiłam czarną porzeczkę, liście porzeczki na przykład. Przecież takich kilka składników koniecznie w pierwszej kolejności porozrabiać i będzie można dokonywać takich pierwszych zabaw. No nic, ja już jestem na miejscu. Także to tyle, jeżeli chodzi o mój dzienniczek perfumowy. Dajcie znać, co u Was dzisiaj w użyciu, a ja odezwę się już później. Co prawda pewnie nie dziś, bo telefon średnio mam naładowany, co prawda mam ładowarkę, ale pewnie się nie zdążę jakoś tak mocno podreferować tych procentów. A zresztą muszę w moment iść na SKM-kę i się umówiłam z Darkiem, także już będę tak typowo się tam kierować, nie będzie kiedy nawet.